Witam serdecznie na naszym kanale.
Cześć ludzie! Jak widzicie, znowu zaczęliśmy coś majsterkować i tym razem zapraszamy Was do naszej małej toalety. Już Wam mówię, jak to wszystko będzie wyglądało. Tutaj z szefową postanowiliśmy, że nie będziemy robić żadnych półek, zabudów i tak dalej, bo i tak mamy tutaj w domu wystarczająco dużo miejsc do przechowywania, że kolejne po prostu nie są nam potrzebne, a to by tylko trzymało kurz i więcej roboty by było. Więc tu będzie zabudowa tego geberitu, tego podwieszonego kibelka po całości wrzucona. Podwójne płytowanie sobie zrobimy, bo tutaj tam w małym pomieszczeniu też robiliśmy podwójne. Kibelek nie będzie centralnie na środku, on jest przesunięty trochę do boku, względem drzwi w zasadzie, ale z racji tego, że tutaj w tym rogu będziemy mieli dotąd umywalkę i chcieliśmy po prostu siedząc sobie wiecie gdzie, żeby po prostu nie obijać się nogą o tutaj szafkę, która będzie, żeby było to więcej miejsca, a tutaj zawsze możecie sobie ustawić jakiś berło, kosz na brudy, kosz na śmieci i tak dalej. Więc od czego zaczynamy? W zasadzie yy, wyznacznikiem naszej ścianki będzie geberit. Ja już widzę, że po prostu go skręcimy sobie tutaj na maksa, bo myślałem, że on będzie węższy niż rura, ale rura się tutaj doskonale chowa i ten udek, którego będziemy tutaj przykręcać dookoła, nie będzie stanowił problemu, także zobaczymy maksymalnie, ile to będzie musiało być odstawione od ściany i na tyle po prostu sobie będziemy tutaj robili obrys i użyjemy naszego nowego lasera, także do dzieła.
Co? Naklejam sobie pod kontrolą majstra, gdyż twierdzi, że robię to krzywo.
Majster faszysta.
Tak.
Słuchajcie, a my sobie już tutaj rozstawiliśmy laser. Nasz piękny laser z Chin. Odstawiliśmy sobie na około szesnaście centymetrów. To akurat będzie tyle, żeby za tą bańką naszą, tym rezerwuarem była jeszcze dosyć przerwa, żeby tutaj nie było bezpośrednio do ściany dociśnięte. Tu jeszcze sobie takim archaicznym urządzonkiem sprawdziłem, czy kąt jest, z obydwu stron kąt jest zachowany. No i zobaczcie, że dzięki temu mamy już odrysowane w zasadzie dookoła nasz e, tutaj, tak jak profil powinien iść, U D, i nawet nie będziemy tutaj już używać żadnej, e, żadnego sznurka do odstrzału, po prostu nie ruszając tego lasera sobie przyłożymy tego U D K i będziemy wiercić, więc zobaczcie, że naprawdę taki laser płaszczyznowy no jednak ułatwia tą robotę i, i, i idzie. I zobaczycie, że naprawdę wszystko wyjdzie równiutko.
Proszę Państwa, czasami żartujemy, ale sprawa jest bardzo poważna. Mamy już walnięty nasz obrysik dookoła. Mamy już nawiercone w tym miejscu śrubki, gdzie będziemy przymocowywać nasz stelaż. Stelaż jest już seryjnie dokręcony tak, że tutaj mamy metr od ziemi. My akurat go tak zostawimy. Dojdzie nam jeszcze troszeczkę e, jakiś centymetr na trzy ze dwa centymetry dojdzie nam jeszcze posadzki, także będzie tak jak w tamtym kibelku, tam jest idealnie, także zostawiamy. E, co my tu zrobiliśmy? Nie wiedzieliśmy wcześniej, jak wysoko będzie nasza tutaj posadzka i w ogóle jak z tym, to musieliśmy właśnie dodać taką przedłużkę. Tutaj jest dwadzieścia pięć centymetrów, żeśmy sobie na osiemnaście ucięli. Pasuje jak ulał. Cuk jest, bo śmierdzi. <laughs> Ciała żeśmy nie dali. I wszystko będzie działać. O, najgorsze małe łazienki. Jezus Maria, jak tu jest ciasno, to człowieka denerwuje. Pamiętajmy, że przed za... przed... Tu mało tego kurde płynu, tu kurwa szefowa oszczędzasz. Dobra, damy mu spłynąć. Chyba to włożymy, nie? A później to wsadzimy. Później sracz wsadzimy. Dobra, zleciało nam już płynu. Poczekaliśmy pół godziny. Smarujemy, nie, nie szczędzimy. Zobaczcie, jak tu pięknie sobie szlifierką sfazowałem. Niemalże jak seryjnie wygląda. I, i jest, dobra. No i mamy te nasze instalacje. Piękne, ładne. Kuknę swym okiem, czy jest równo. Chyba jest równo. Dobra. Mamy stelaża. To, żeby nam nie przeszkadzało. Dobra, i musi kliknąć. Klikło. Ustawiamy to sobie tak, jak żeśmy to wywiercili. Na szczęście to jest na fasolkę, czyli można jeszcze sobie To jakoś wyrównać lewo, prawo, prawo, lewo. Jak widzicie, mamy tutaj zaworek, ale my go, my go, znaczy mamy tutaj przygotowane pod zaworek, ale my go sobie tutaj ciachniemy i tutaj damy sobie mufkę i podlecimy sobie aż tutaj, bo to elastyczne, nic się z tym nie stanie.
Nie ma jeszcze zaworu.
Zrobimy na sztywno. Więc teraz możemy sobie skręcić. Aha, i tutaj od razu, jak będziecie robić, a wiecie, że macie podłogówkę, to zróbcie pełną dokumentację, tak jak przy elektryce, gdzie, co, jak idzie, tak jak my tu zrobiliśmy. Popatrzcie na zdjęcie. I dlatego e, wiemy po prostu, że na przykład tu mniej więcej dwadzieścia centymetrów mamy przestrzeni bez e, rurek, gdzie śmiało możemy coś wiercić. Bo wiecie, jak przewiercicie rurkę, to ja nie wiem, co byście zrobili. No i kibel przywiercony, ustawiony już tutaj pięknie pod e, dalszą zabudowę. Teraz chcemy tutaj po prostu wstawić profil C D z boków tego U D K wbić, tutaj wbić, następny profil tutaj na takich wąsach przyczepić z jednej i z drugiej strony przy gebericie. Płyty mamy dwa sześćdziesiąt, a tutaj jest akurat metr trzydzieści, więc będziemy je kładli w tą stronę, przecinając ją na pół, więc nam tutaj dwie ładnie wejdą. Tam u góry będzie docinka. E, płyta będzie podwójna, podwójne płytowanie, żeby to trochę usztywnić. E, musimy pojechać jeszcze do sklepu <clears throat> po mufę, bo tutaj myśleliśmy, że trzeba będzie robić kolanka i wyginać, natomiast zobaczcie, że to jest praktycznie z boku, a jak to lekko tutaj przekosimy, to nic się nie stanie, a wiecie, w instalacji zgrzewanej czym mniej tych łączek i tak dalej, tym lepiej, bo wam się przekrój nie zmienia, nie zmniejsza. Więc wystarczy, że dokupimy sobie mufę, także dzisiaj już będzie wszystko, bo musimy jechać do sklepu, a jest jutro niehandlowa niedziela, także musimy wszystko kupić na zapas. Słuchajcie, płytki, kto nie wiedział, to takie płytki drewnopodobne będą tutaj, na całej ścianie i na podłodze. Chcieliśmy położyć płytki takie, jakie mamy w łazience, tylko że one tutaj do tych delikatnych płytek, które są, to są akurat płytki z paradyżu, e, jak tamoe się nazywają, białe, mogłyby być e, takie za, za bardzo, bo wiecie, zobaczcie, zresztą pokażę wam to, będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Tamoe białe.
Ta płytka jest, jest fajna, naprawdę bardzo taka, przypomina powiedzmy dąb, coś takiego. Bardzo naturalnie odwzorowywuje. Te nasze płytki w łazience też są super, tylko zobaczcie, że Widać, ta deska imituje, to znaczy ta płytka imituje bardziej takie zniszczone drewno, podstarzałe, gdzie u nas w tym betonowym kibelku powiedzmy, że fajnie to wygląda. No a te też mają fajny format, bo są e, szerokie tak samo jak ta płytka, natomiast mają dziewięćdziesiąt centymetrów długości i będzie to wyglądało naprawdę spoko. Fuga jest ta sama, nie? Więc jedziemy sobie teraz do sklepu, żeby kupić brakujące elementy, bo jutro będziemy działać dalej, także jutro w niedzielę Was serdecznie też zapraszamy wieczorkiem na film, jak skończymy. No i te płytki będą mniej więcej tutaj do takiej wysokości, no jeszcze zobaczymy, wykończone takim dekorem, e, też z tej firmy. I tu powyżej będziemy malować. Nie wiem jeszcze jaki kolor, także jeśli macie jakieś propozycje, to piszcie w komentarzach, jaki tutaj kolor by pasował pod taką płytkę, taką płytkę. No i tutaj farba, z chęcią Was wysłuchamy. No i na razie wszystko, słuchajcie, widzicie, wróciliśmy, działamy dalej. U nas wiecznie remont będzie trwał. <laughs> Zobaczcie, szefowa się cieszy. Ale czego się nie robi dlatego, żeby ludzie byli zadowoleni, także pozdrawiam Was ludzie i do zobaczenia jutro. Cześć!